6 styczeń, a za oknem coś bardziej październik, listopad. Cześć, witajcie w filmie, w opóźnionym filmie, który miał być podsumowaniem tamtego roku i opisem planów na ten rok. Na początek chciałbym Wam powiedzieć, dlaczego to opóźnienie miało miejsce. Jak wiecie, podróżujemy z naszymi zwierzakami. Z Montkiem, naszym psem i świnką morską Stefanem. Niestety Stefana nie mieliście okazji poznać i nie będziecie mieli okazji poznać, dlatego że przed świętami Stefan nam się rozchorował. Poszliśmy z nim do weterynarza. Niestety badania mogliśmy zrobić dopiero po świętach. Zrobiliśmy te badania, ale niestety Stefan nie doczekał wyników tych badań. 29 grudnia o 5 rano zmarł, leżąc na moich piersiach. I to nas tak rozwaliło, do tej pory nas to rozwala, że nie byliśmy w stanie, znaczy ja nie byłem w stanie, Ania do tej pory nie jest w stanie czegokolwiek zrobić. Ja nie byłem w stanie nic nagrać. Ktoś może powiedzieć, że to była tylko świnka morska. Nie, to nie była świnka morska, tylko świnka morska. To był nasz członek rodziny. Przeżywamy to strasznie. Był z nami 4 lata. Ach, dramat. Mówię wam, to jest po prostu strata kogoś bliskiego. To jest po prostu dramat. Słuchajcie, jak powiedział ktoś, show must go on. Więc chciałbym wam teraz przedstawić takie krótkie podsumowanie ubiegłego roku i powiedzieć wam, co na kanale, czego się można spodziewać na kanale w tym roku.
Ubiegły rok to był tak naprawdę pierwszy pełny rok, w którym kanał działał na YouTubie, bo zaczęliśmy pod koniec 2018 roku, ale no, niestety według mnie to był taki lekki falstart. Regularne filmy <clears throat> zaczęły się pojawiać na kanale dopiero pod koniec 2019 roku i w zasadzie ten cały 2020 rok te filmy się pojawiały w miarę regularnie. Tam były chyba dwie czy trzy dziury takie, że filmów nie było z różnych powodów. Wiadomo, jaki był rok. Ale był to pełny, pełny rok. No trochę się na kanale wydarzyło przez ten rok. Kto jest z nami od początku, ten na pewno to zauważył. Na pewno tutaj duży wpływ na to miał film, który pokazał się na kanale Kapitana Przyczepy z naszym udziałem. I tutaj ta liczba subskrybentów bardzo mocno poszybowała w górę. W tej chwili z 340 w tej chwili mamy 1360 kilka subskrypcji. Jeżeli chodzi o filmy, to filmem z największą ilością wyświetleń, ponad 19 tysięcy, dzisiaj rano sprawdzałem, 19 tysięcy wyświetleń miał film z montażu Webasto. W sumie obydwa filmy miały bardzo dużą oglądalność. I na trzecim miejscu, nie, nawet nie, inaczej. Pierwszy film montaż Webasto, 19 tysięcy wyświetleń, na drugim miejscu Niewiadówka z lat 80. i na trzecim miejscu Webasto rozprowadzenie powietrza po przyczepie. To jest takie podium, jeżeli chodzi o moje filmy w tym roku. Bardzo Wam dziękuję za te wszystkie wyświetlenia, bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje i bardzo dziękuję za wszystkie lajki. Jak również dziękuję za te łapki w dół, bo wtedy wiem, że coś może się komuś w tych filmach nie podobać. Oczywiście zawsze będzie tak, że coś się komuś nie będzie podobało. Wiem, że mój kanał jest, nie chciałbym powiedzieć specyficznym kanałem, bo chyba takim nie jest. Natomiast mam sygnały od widzów, że ten kanał jest troszeczkę inny niż pozostałe i on taki pozostanie. Ja nie będę tutaj stosował jakiejś krzykliwej narracji, nie będę szukał sensacji żadnych na kanale. Ten kanał pozostanie takim, jakim jest. Czy się to komuś podoba, czy nie, tak będzie. To jest mój kanał i ja go prowadzę, prowadzę go w taki sposób, jak umiem, jak potrafię i jak wydaje mi się, że dobrze to robię. Tu może być kluczowe słowo wydaje mi się. Słuchajcie, wszystko, co robię na kanale, robię praktycznie, no robię sam, bo czyli sam nagrywam, sam montuję, sam je wrzucam do YouTube'a, nikt tutaj za mną nie stoi. Nie uważam się w żaden sposób za zawodowego youtubera, nie jestem tym zawodowym youtuberem. Słuchajcie, my się nie utrzymujemy z YouTube'a.
Mimo tego, że po wzroście liczby subskrypcji pojawiły się na kanale reklamy, to my z tych reklam nic nie mamy, nie zarabiamy i jeszcze długo, długo, długo pewnie nie będziemy zarabiać. Ale nie to jest najważniejsze <clears throat> w tym wszystkim dla mnie. Nigdy nie planowałem w ogóle zakładania kanału w związku z tym, że miałbym na nim zarabiać. To nie o to chodzi. Tak jak powiedziałem, robię wszystko sam, nie jesteśmy zawodowymi youtuberami, normalnie pracujemy przez 8 godzin dziennie, a YouTube to jest po prostu w tej chwili hobby. I tak zostanie. I tak zostanie. Nie mamy tutaj żadnych aspiracji do tego, żeby zarabiać jakieś ogromne pieniądze na tym, żeby w ogóle jakiekolwiek pieniądze na tym zarabiać. I tak więc, jeżeli chodzi o profil kanału, to zostanie tak jak jest. Kanał został założony tak troszeczkę dla fanu, właśnie żeby się czymś zająć, żeby sobie znaleźć jakieś nowe hobby. No i tak się też stało. Mówię, był falstart w 2018 roku, potem dokupiłem, po tym czasie, po tej przerwie dokupiłem sobie gimbala, żeby te filmy były troszeczkę lepsze. Dokupiłem sobie mikrofon i taki zestaw w tej chwili mam, taki zestaw zostanie. Nagrywam dalej telefonem. Nie planuję w tej chwili zmienić sprzętu do nagrywania z tego względu, o którym powiedziałem wcześniej, czyli nie jesteśmy zawodowcami, nie będziemy i po prostu robimy to tak, jak robimy i tak zostanie. Także w sumie to podsumowanie roku jest bardzo krótkie, bo też niewiele się działo na tym kanale. Natomiast rok skończył się, tak jak mówiłem na początku, dla nas się rok skończył bardzo źle. Jeżeli chodzi o plany na ten nowy rok, to muszę Wam powiedzieć, że mam sporo nowych pomysłów na filmy, mam sporo pomysłów na to, co na tym kanale zrobić. Czy wszystko się uda? Nie wiem. Zobaczymy, jak nam pozwoli pogoda to raz, dwa, pandemia dwa. No i zobaczymy, jak to ogólnie będzie z wyjazdami, jak będzie z różnymi innymi rzeczami. Planuję rozpocząć pewien cykl, w zasadzie, no nie, inaczej, nie planuję rozpocząć cyklu, bo cykl w zasadzie już się rozpoczął, można powiedzieć, natomiast planuję, powiem inaczej, planuję zrobić kilka, może kilkanaście filmów na temat tanich rozwiązań w karawaningu, w biwakowaniu dla ludzi, którzy zaczynają z tym tematem, bo tak jak chyba, jeżeli oglądaliście Wstępniaka, to wiecie, że kanał powstał dla początkujących w sumie ludzi w temacie.
I takich filmów chciałbym trochę zrobić. Na pewno do takich filmów można zaliczyć już filmy z kuchenką, którą ostatnio oglądaliście. Na pewno do takich filmów można zaliczyć film z produkcji <laughs> przeze mnie zbiornika na szarą wodę. To są tanie rozwiązania, które każdy może zastosować, jeżeli jest początkujący i nie chce wydawać nie wiadomo jakiej kasy na potrzebny sprzęt. Więc takich filmów chciałbym kilka zrobić. Z tym też będzie związany na pewno pewien konkurs. To już mogę zdradzić, że będzie konkurs na kanale z nagrodami. On się pokaże przy okazji kolejnego filmu z takimi tanimi rozwiązaniami. Niestety nie jestem w stanie Wam w tej chwili powiedzieć, kiedy to będzie. No myślę, że na pewno jeszcze w styczniu. Także mam nadzieję, że ten rok będzie ciekawy, że będą te filmy Wam się podobały. Zresztą mam wiele sygnałów od widzów, dostaję naprawdę sporo maili o porady w sprawie porad, jak zrobić kufer, który mamy powiększony i tego typu rzeczy. Także jeżeli macie jakieś pytania, bardzo proszę, zadawajcie je na maila. Nie ma najmniejszego problemu. Postaram się Wam na te maile odpowiedzieć. Być może nie od razu, być może będziecie musieli na przykład dzień poczekać na odpowiedź ode mnie. No, powiem Wam, że tych maili jest coraz więcej. Komentarzy pod filmami jest coraz więcej. To mnie bardzo cieszy, bo widać, że oglądacie jednak te moje filmy. Ale no, tak jak powiedziałem, nie zajmuję się tylko i wyłącznie YouTube'em, robię różne inne rzeczy i nie zawsze mam czas na to, żeby od razu na tego maila odpisać. Czasami jest tak, że również odczytam go, ale no nie jestem w stanie od razu odpowiedzieć, bo wymaga to ode mnie na przykład ściągnięcia jakichś zdjęć, wysłania Wam tych zdjęć. Więc no, czas to jest tutaj <laughs> kluczowy, tak? Dla mnie czasami. Bardzo Wam wszystkim jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście z nami. Bądźcie z nami jak najdłużej. Zobaczymy się na pewno w kolejnych filmach. Nie, to jeszcze nie jest koniec. <clears throat> Chciałbym jeszcze tutaj powiedzieć Wam dlaczego, bo ostatnio dostawałem takie właśnie pytania, dlaczego tylko i wyłącznie Polska, czemu nie jedziemy za granicę, czemu nie Hiszpania, Włochy, Norwegia i tym podobne sprawy. Słuchajcie, sprawa jest z jednej strony złożona, a z drugiej strony sprawa jest prosta.
Jak byłem mały, to wydawało mi się, że wszędzie jest lepiej niż u nas. Jak oglądałem różne filmy przyrodnicze w telewizji, czy jakieś inne filmy, nawet typu Kojak czy Columbo, to wydawało mi się, że wszędzie na świecie jest super, ale u nas jest tak szaro, buro, ponuro, nic u nas nie ma. No tam takie fajne domy, takie fajne wszystko. No ale tak było do momentu, kiedy nie zacząłem czytać. Czytać książek. Słuchajcie, <laughs> ja jestem wychowany na książkach. Między innymi na książkach takich, które wam teraz chciałem pokazać, czyli na książkach Zbigniewa Nienackiego z serii Pan Samochodzik. Ja w tej serii się też zakochałem, można powiedzieć, w opisach przyrody, w opisach naszego kraju. I gdyby nie Zbigniew Nienacki, to pewnie bym chciał wyjeżdżać za granicę, natomiast dzięki niemu zostałem w Polsce i poznaję kraj. Opisy Mazur, które Nienacki zamieszcza w swoich książkach, są tak genialne i tak, nie wiem, ja po prostu czytając te książki przenoszę się w miejsca, które on opisuje. Natomiast jeszcze wracając do tego, dlaczego Polska. Słuchajcie, na jednej ze stron tutaj tej książki, to jest akurat Pan Samochodzik i Niewidzialni. Już to znajdę. Na jednej ze stron wyczytałem bardzo ciekawe, ciekawe zdania. Jeżeli pozwolicie, to przeczytam Wam i to będzie w zasadzie odpowiedź na pytanie, dlaczego zwiedzamy Polskę, dlaczego to jest dyliżansem po Polsce, a nie na przykład dyliżansem po Europie. Dialog pana Samochodzika, czyli pana Tomasza ze swoją wtedy sekretarką Moniką. I pani Monika stwierdza, że są na kanale Ostróda Elbląg i pani Monika stwierdza, nigdy tutaj nie byłam. Pan Samochodzik, a właśnie, ale z tego, co od pani słyszałem, wiem, że dwukrotnie była pani z rodzicami w Jugosławii nad Balatonem, nawet we Włoszech. Rozumiem, że jedzie tam ktoś, kto już poznał piękno swojego kraju. Tak się składa, że wielu naszych turystów w ogóle nie zna własnego kraju. I z tym bym się zgodził, dlatego że wszyscy wyjeżdżają za granicę, natomiast nikt nie zastanawia się nad tym, ile fajnych rzeczy znajduje się w Polsce. I my właśnie na naszym kanale chcemy Wam troszkę ten nasz kraj przybliżyć te miejsca takie nieoczywiste, może zapomniane, czasami mało odwiedzane, bo poza tymi miejscami, które są Ogólnie znane, że tak powiem, komercyjne, to są jeszcze właśnie miejsca, do których my staramy się trafić. Oczywiście te wszystkie miejsca to jest tylko i wyłącznie nasz subiektywny wybór, tak? <clears throat> To są miejsca, do których trafiamy, miejsca, które nam się podobają. Chociaż jak oglądaliście film z wakacji ze Sztynortu, to trafiamy również w miejsca, które nam się nie podobają, ale również je pokazujemy, bo dlaczego nie? Tak jak powiedziałem, to jest nasza subiektywna opinia, tylko i wyłącznie. I nie traktujcie tego jak jakąś wyrocznię, bo my nie jesteśmy wyrocznią w żaden sposób. My możemy tylko pokazać kierunek, bo każdy może jechać do Sztynortu i na własnej skórze wypróbować pole kamperowe, które nie jest polem kamperowym tak naprawdę. Dla mnie. Każdy może odwiedzić miejsca, w których my jesteśmy, przecież podajemy namiary na te miejsca, więc nie są to też w żadnym wypadku <clears throat> tajemnice, nie są to miejsca jakieś strzeżone czy coś takiego, bo jeździmy do miejsc ogólnodostępnych. Oczywiście te miejsca, tak jak powiedziałem, i opinie o tych miejscach, tak jak opinie o wszystkim na tym kanale, są opiniami moimi tylko i wyłącznie subiektywnymi. Tu słuchajcie, no nikt mi nie płaci za test, nikt mi nie zapłaci za test kuchenki. Powiedziałem, co o niej myślę, mam ją od 5 lat i używamy, jesteśmy zadowoleni i tylko na takiej podstawie takie opinie wygłaszam. Tak samo jak moja opinia z filmu o nieprzejściu przeglądu przez Diligence, moja opinia o mechanikach opiera się tylko i wyłącznie na moich przeżyciach. Tylko i wyłącznie. Jeżeli ktoś mi pisze pod filmem nie wkładaj wszystkich do jednego worka, unsub, no sorry chłopie, no kurde. Jeżeli jesteś mechanikiem, to trzeba było mi napisać, chłopie, przyjedź do mnie, zrobię ci i nie będziesz, i zmienisz zdanie o mechanikach, tak? A nie pisać, że unsub, bo wszystkich wrzucasz do jednego worka. Nie, nie wrzucam wszystkich do jednego worka. Jeżeli 5 na 6 mechaników spieprzyło sprawę, no to dla mnie to jest 90% partaczy. Proste. Na pewno pojawią się na kanale testy jakichś urządzeń, ale to na pewno będą testy urządzeń zakupionych przeze mnie. Nie planuję robić żadnych testów na zamówienie, bo uważam, że to nie tędy droga, tak? Czyli i nie wezmę nigdy pieniędzy za to, żeby komuś zrobić test, a nawet jeżeli by się tak zdarzyło, że ktoś będzie chciał, jakaś firma by chciała, żebym ja przeprowadził test, nie wiem, przykładowo właśnie tej kuchenki, to musi się liczyć z tym, że taki test będzie bardzo obiektywnie subiektywny, czyli jeżeli mi się nie będzie podobało, jeżeli ta kuchenka będzie do kitu, to ja po prostu o tym powiem.
Nie będzie tak, że jeżeli dostanę kuchenkę do testu od firmy, <clears throat> to powiem, że ona jest świetna, super i w ogóle, jeżeli tak nie będzie. <clears throat> Chociaż nie sądzę, żeby ktokolwiek dawał mi cokolwiek do testów, bo <clears throat> jesteśmy tutaj za małym kanałem, jesteśmy takim paproszkiem tylko na YouTubie, tak więc tak to wszystko wygląda. Tak więc za dużo tych więc chyba dzisiaj, prawda? Też macie takie wrażenie, że ja co chwilę mówię więc? <clears throat> Dobrze, słuchajcie. Pierwszy film w nowym roku, więc tym sposobem chciałbym Wam życzyć udanego roku, udanego, jeżeli wyjeżdżacie, bogatego w wyjazdy, jeżeli nie wyjeżdżacie, to bogatego w cokolwiek innego. Wszystkiego dobrego w tym nowym roku i zobaczymy się za tydzień w kolejnym filmie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!